Cześć, witam was, ja jestem Kacper i dzisiaj jest kolejny odcinek z chomikiem. Już nie było 2 tygodnie. I widzimy chomiczka. Oczywiście pamiętajcie o subiku i łapeczkę do góry. Wpadajcie też na Insta, czyli Świat dla chomików. I też niedawno przyszła kula. Taka fajna zielona. I no. I teraz się tak będziemy bawić, takim chomiczkiem się będziemy bawić. No, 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 no chodź tu, no chodź. Mhm. No. Okej, także w tym momencie Orzeszek se tam coś tam, o coś tam se porabia. Nie musimy wiedzieć co. To jest dzień z życia chomika. Nie no, żartowałem. To jest po prostu odcinek taki, żeby był o chomiku. Nie, nie, nie. Nie, ty tam nie solisz, ty tam nie solisz. Dobra, przestawiamy sobie kamereczkę w moją stronę. Pyk, pyk, siemano. Ja jestem Kacper, no i właśnie biorę tego chomiczka w moje skromne progi. Ło, ty kaszojadzie jeden. No chodź tu, no chodź. No co ty jesteś taki? <laughs> Ale cringe. No co? Problemik, problemik. Patrzcie, on ma normalnie problemik ze mną. Nie. Jak już, to tutaj sobie idziesz. Ja to sam oczywiście nagrywam na patyczku i dlatego ja mam S. No co tam? Dobra, teraz zrobimy tak, że ten chomik se tam wejdzie do tej kuli. Dlatego. Yk. Jej nie ma. Tylko jest tutaj. Chwileczkę.
Dobra. O, widzicie, proszę bardzo. Co porabiasz? Chodź, wejdziemy sobie do kuli. Chwileczkę. Bo telefon musi chcieć ze mną współpracować. Dobra, będzie krzywo. Mam to gdzieś. <laughs> Siemano. Kacperito przejmuje ten kanał. Dobra. Chodź. Chodź, Orzeszek. Ty sobie tam pójdziesz do kuli. Chwileczkę, tylko ją otworzę. I no. I wchodzimy do kuli. Dobra, proszę bardzo. Żeby tam na twój ogonek, okej. No i możesz śmigać. <laughs> Na początek musi zobaczyć, gdzie jest. Czy jestem w ogóle bezpieczny, czy nie. Jak widzicie, na razie się boi. Chyba myje se rączki, albo się cały tam myje. Tego do końca też nie wiadomo, co tam porabia. Dlatego ostrożnie patrzymy. Kamerkę trzeba sobie przesunąć. Nie gryź tego! No, pokaż się widzom. O, no, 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 kurde. Nie gryź tego, przestań tego gryźć. Dobra, no, halo, halo. Chomik, chomik. Aha, okej. Czyli to już będzie na tyle tego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Dlatego cześć i pa!